A jedna. Czyli mogło być wskazane. Tylko teraz, pani burmistrz, sytuacja jest taka, że jednym z punktów naszego posiedzenia miało być stanowisko skarbnik Urzędu Miasta w sprawie propozycji rozwiązania tej krytycznej sytuacji finansowej Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Więc kto ma teraz podjąć taką, podać nam Radzie, podać nam propozycję? Bo sytuacja jest trudna i, i tutaj już rozmawialiśmy. Bez rozwiązania chyba raczej nie wyjdziemy. Jeśli nie wyjdziemy z tej, z tej sali, a jeśli to przełożymy ze względu na panią skarbnik, która musi znaleźć, bo jak powiedziałam już państwu, pani skarbnik odpowiedzialna jest na równi z poprzednim burmistrzem w prowadzeniu budżetu, odpowiada za budżet i nie, i niewyobrażalne jest to, co pani skarbnik mówi, że o niczym nie wiedziała, niczego nie słyszała, niczym nie uczestniczyła. Nieprawda. Jest to twierdzenie nieprawdziwe. Więc czy pani jest w stanie, pani burmistrz, podać rozwiązania jakieś tego problemu?
Ale rozwiązania na co? Ja po prostu w ogóle y, muszę usłyszeć to.
Nic nie, nic nie słychać.
Ale pani burmistrz, jest pani doskonale znany problem, ponieważ szesnastego maja tego roku, po objęciu przez panią urzędu burmistrza, była pani informowana pismem przez dyrektora Sokołowskiego Ośrodka Kultury o sytuacji finansowej tegoż ośrodka. Następnie pan dyrektor prosił również o spotkania. Spotkanie takie zorganizowała pani z radnymi, z przewodniczącymi komisji dwudziestego siódmego sierpnia i na tym to spotkaniu nic nie zostało postanowione. Nasza komisja i Komisja Rozwoju zainicjowała spotkanie odnośnie sytuacji w Ośrodku Kultury, odnośnie sytuacji finansowej. Sytuacja jest krytyczna, można użyć tego słowa, i grozi zamknięciem Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Czy, czy pani burmistrz to słyszy po raz pierwszy?
Pozwolę się odnieść do faktów, a nie mitów. Po pierwsze,
To są fakty, które powiedziałam.
mieliśmy rzeczywiście szereg spotkań i z dyrektorem osobiście spotykałam się i w obecności radnych i przewodniczących komisji oraz pani skarbnik. Natomiast Dlaczego mówię, że trzeba się odnieść do faktów? Mamy na chwilę obecną w budżecie dokładnie trzysta trzynaście tysięcy saldo, dotacja podmiotowa z budżetu dla samorządu, samorządowej instytucji kultury. I nie wiem, skąd to pogotowie i ten wielki y, y, stan y, y, tej tragedii. Po prostu normalnie Sokołowski Ośrodek Kultury funkcjonuje.
Ale funkcjonować będzie prawdopodobnie do końca września, z tego co podaje pan dyrektor Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Więc co dalej, pani burmistrz?
Nie. trzysta trzynaście tysięcy wyda pan we wrześniu, panie dyrektorze?
Pani burmistrz, poinformowałem panią, przepraszam, stanę.
Może do, do mikrofonu.
Pani burmistrz, yy, poinformowałem panią wielokrotnie w różnych notatkach służbowych na piśmie i ustnie, również podczas naszych spotkań, aczkolwiek coś tu się wyłącza, ten mikrofon. Poinformowałem panią wielokrotnie w różnej formie, także pisemnie, o tym, iż wraz z końcem trzeciego kwartału, czyli z końcem września, kończy nam się dotacja miejska przyznana na poziomie roku dwa tysiące siedemnastego. Gdyby nie nasze wysiłki, ta dotacja skończyłaby się już dawno, natomiast y, dzięki drastycznym oszczędnościom i ogromnym, y, za-, ogromnemu zaangażowaniu w poszukiwaniu środków zewnętrznych udało nam się zwiększyć ten nasz plan finansowy o środki pozyskane i zaoszczędzić wiele różnych rzeczy, co pozwoliło nam przetrwać do końca tego września. Prosiłem Panią w dniu szesnastego maja, przekazałem Pani notatkę służbową, w której napisałem, iż ta sytuacja Ośrodka Kultury jest naprawdę bardzo zła i bardzo proszę o pilne, pilne spotkanie i rozwiązanie tego problemu, bo nie będziemy wiedzieć, co robić dalej. Nam jako na pracodawcy spoczywa obowiązek odpowiedniego, odpowiednich terminów związanych z na przykład zatrudnieniem kadry, z zobowiązaniami względem zewnętrznych kontrahentów, z prowadzonymi projektami, także projektami ministerialnymi. To wszystko musi być rozwiązane odpowiednio wcześniej. Rzeczywiście dwudziestego siódmego sierpnia to nasze spotkanie nie przyniosło żadnego rozwiązania, skończyło się po prostu wymianą zdań i, i, i niczym więcej. W dniu czwartego września otrzymałem od Pani pismo, w którym odmawia mi Pani dalszego finansowania Ośrodka Kultury. Jak mniemam z ostatniego akapitu, w którym jest napisane: ze względu na chwilę obecną stan budżetu miasta nie daje możliwości przekazania na rzecz S O K jakichkolwiek dodatkowych środków ponad te, o których został Pan poinformowany przy przygotowaniu planu finansowego. Rozumiem, że tylko te, to, co otrzymaliśmy podczas, w ramach uchwały Rady Miejskiej w planie finansowym, zgodnie z tym pismem nic ponad to. A przypominam, Pani Burmistrz, że Miasto, nie zawaham się zużyć takiego sformułowania, jest winne Sokołowskiemu Ośrodkowi Kultury ponad dotację podmiotową, także środki na spłacenie zaciągniętej na polecenie burmistrza miasta dwóch pożyczek na łączną kwotę dwieście dwadzieścia tysięcy, z których to środków zostały pokryte także w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku za nasze zobowiązania związane z inwestycją, a środki na inwestycje jest to obowiązek organu, jakim jest organizator. O tym mówi ustawa o organizacji kultury. I drugie środki łącz-, na łączną kwotę dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych są to środki, które zaciągnięte zostały na polecenie poprzedniego pana burmistrza i obecnej pani burmistrz związane z sześćsetleciem. Te środki również państwa decyzją miały być zwrócone Ośrodkowi Kultury. Łącznie jest to ponad trzysta tysięcy złotych ponad to, o co prosimy w zwiększeniu dotacji podmiotowej.
A może pan wymienić, ile na moją, y, z mojej zlecenia?
Łącznie dwadzieścia jeden tysięcy sto dwadzieścia złotych.
No właśnie, to proszę to zanotować.
dwadzieścia jeden tysięcy sto dwadzieścia złotych. Natomiast pani burmistrz, ja przypominam, że miasto ma swoją ciągłość. Nieważne, czy burmistrzem jest Bogusław Karakula, czy Iwona Kublik. Wszystkie zobowiązania poprzedniego burmistrza przechodzą jako ciągłość, bo miasto to, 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 to jest zobowiązanie burmistrza, a nie prywatne zobowiązanie pani czy pana. Dlatego też apeluję o wywiązanie się z zaciągniętych zobowiązań, to znaczy z obietnicy względem ośrodka kultury. I nieważne, czy to, czy to pani, czy pani poprzednik, jest ciągłość funkcjonowania miasta i ciągłość funkcjonowania takiej instytucji jak Sokołowski Ośrodek Kultury, więc nasze zobowiązania muszą być regulowane na podstawie tej ciągłości. O tym mówi prawo. Dlatego też łączna kwota, o którą wnioskujemy, jest to kwota siedemset piętnaście tysięcy. Drodzy Państwo, chcę powiedzieć, że w piśmie, którym informowałem poprzedniego burmistrza, jak i poprzednią panią skarbnik, tę samą, która dzisiaj pełni tę funkcję. Ostatnie pismo w tej sprawie napisałem szesnastego, razem z księgową szesnastego stycznia, w którym informowaliśmy, iż taka wysokość dotacji podmiotowej nie u-, ona kompletnie uniemożliwia funkcjonowanie ośrodka kultury. Nie da jej się w żaden sposób dostosować do warunków, znaczy nie da się dostosować ośrodka kultury do takich warunków finansowych. Po prostu grozi nam totalne zamknięcie. W związku z tym na to pismo, jak i na poprzednie wysyłane i do pani skarbnik, i do pana burmistrza nie mam żadnej odpowiedzi. Chcę też powiedzieć, że wszystkie nasze sprawozdania finansowe Sokołowskiego Ośrodka Kultury zawsze od lat były przyjmowane bez najmniejszych zastrzeżeń. Kolejna rzecz.
Jednym z punktów kontroli przez tę Radę, przez tę Komisję Rady Miejskiej była gospodarka, nie, przepraszam, dokumentacja finansowo-księgowa Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Jest tutaj obecna członkini tego zespołu. Również w tym obszarze nie znaleziono żadnych uchybień. Nie rozumiem, skąd zatem jakieś pojawiające się wcześniej, także z ust funkcyjnych tego miasta, urzędników tego miasta, słowa o jakiejś niegospodarności, przeciwko czemu protestowałem i protestuję. Natomiast rzeczywiście sytuacja jest krytyczna nie z powodu niegospodarności, nie z powodu złej gospodarki prowadzonej w ośrodku kultury, tylko i wyłącznie z jednego powodu. Z powodu dotacji przyznanej na poziomie roku dwa tysiące siedemnastego i nikomu nie muszę powtarzać, co to oznacza. Siedem lat po drodze pandemia, jak zmieniły się warunki finansowe każdej z rodzin, a nie mówiąc już utrzymanie tak wielkiej instytucji i jednego z największych w tym mieście budynków użyteczności publicznej. Dlatego też apelowałem i apeluję o pilne podjęcie decyzji. Jedyną decyzją w tej sprawie, co dalej z Ośrodkiem Kultury, jest Pani pismo z dnia czwartego września. Na mocy tego pisma powinienem złożyć wypowiedzenie warunków pracy i płacy wszystkim pracownikom i ogłosić wszystkim mieszkańcom tego miasta, bo na ich rzecz pracujemy, że od października, czyli w czwartym kwartale, Ośrodek Kultury nie będzie działał. Nie wiem, drodzy Państwo, naprawdę nie wiem, jak to mam zrobić, ponieważ termin obowiązujący pracodawcę został już przekroczony poprzez tę zwłokę w podejmowaniu decyzji przez władze miasta. Nie wiem, drodzy Państwo, co mamy zrobić z podjętymi dawno już, od miesięcy, zobowiązaniami względem kontrahentów opisanymi w umowach. Nie wiem, drodzy Państwo, co mamy w takiej sytuacji zrobić z dalej z prowadzeniem projektów inwestycyjnych wielomilionowych. Dlatego też prosiłem i byłem naprawdę, jestem, jestem bardzo wdzięczny w imieniu całej kadry naszego ośrodka za to dzisiejsze spotkanie, które rozumiem, że ono nie musi, nie, nie musi przynieść dzisiaj jakiegoś rozwiązania, natomiast bardzo proszę, żebyśmy wspólnie znaleźli rozwiązanie. Ja, ja pani burmistrz, przedstawiłem moją propozycję, choć dziwię się, że ta propozycja rozwiązania finansowego wychodzi z ust dyrektora, a nie skarbnika miasta, bo to nie ja jestem y, od tego, aby tego roz-, rodzaju rozwiązania strategiczne przedstawiać, ale ja, pani burmistrz, przedstawiłem zaraz po otrzymaniu tego pisma, jakie może być rozwiązanie. Ono jest o wiele lżejsze niż po prostu wyciąganie pieniędzy z budżetu miasta, który jest jaki jest. Oczywiście nie ma rozwiązań bez skutku finansowego dla miasta. Nie ma po prostu czegoś takiego, ale i są rozwiązania, które mogą łagodniej przejść przez ten kryzys finansowy. Ja proszę, proszę w imieniu całego ośrodka kultury, a jako mieszkaniec proszę w imieniu naszego miasta, naszej całej społeczności, abyśmy mogli pochylić się wspólnie i znaleźć takie rozwiązanie, bo takie rozwiązania istnieją. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie dyrektorze, pismo od pani burmistrz powinno być, powinno trafić nie tylko w takiej postaci do pana, ale przede wszystkim do Rady, bo to Rada ustala budżet i Rada musi podjąć dalsze działania względem, względem tej zaistniałej sytuacji. To po pierwsze. A jeszcze chciałam dodać, że pytałam pana dyrektora o to, w jaki sposób, czy przyjął plan, zweryfikował ten plan, czy przyjął plan na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Otóż pan dyrektor nie przyjął plan w pierwszej wersji na trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt, tak jak się nie mylę, trzy tysiące trzy miliony siedemset pięćdziesiąt został złożony w pierwszej wersji w październiku do, do miasta.
Trzy miliony. Trzy miliony.
Nie został zaakceptowany, to znaczy przyznana została w grudniu dotacja dla Ośrodka Kultury, tak jak pan dyrektor informował, w wysokości trzech milionów stu tysięcy, co pokry-, pokryłoby tylko, albo nawet nie pokryło funduszu płacowego i nie pozwoliłoby na dalsze funkcjonowanie ośrodka. Wtedy należałoby przy-, zweryfikować, bo takie było, taka była decyzja, żeby zweryfikować plan do trzech milionów stu. Sokołowski Ośrodek nie przyjął tego planu. Ponownie złożył plan na trzy tysiące siedemset, trzy miliony siedemset i z, razem z pismem przewodnim, w którym było napisane, że nie jest możliwa weryfikacja tego planu do takiej, do takiej kwoty.
Trzy miliony. To jest to pismo.
Czeka do dnia dzisiejszego na odpowiedź. Pan dy-, pan burmistrz poprzedniej kadencji nie udzielił odpowiedzi. W tej chwili zastajemy, to jest pokłosie tego, co było, ale nie zwalnia nas to z obowiązku ratowania, ratowania sytuacji w ośrodku.
Pani Przewodnicząca, nie, Pani Przewodnicząca, przepraszam, nie odpowiedziała także Pani skarbnik, bo to pismo zostało również skierowane do Pani skarbnik, która nadal pełni swoją funkcję.
Czyli i pani skarbnik nie odpowiedziała, czyli ten plan na trzy tysiące sto nie został zaakceptowany.
Nie odpowiedziała.
E, trzy miliony, przepraszam. Ale wiedzą państwo, o co chodzi. Wszyscy.
Już, Pani Przewodnicząca, udzielę głosu.
Bardzo proszę.
Ja tak powoli, bo dużo tematów zostało poruszonych i powoli będę wyjaśniać wszystkie kwestie.
Głośniej, bo nie słychać.
A mianowicie, rzeczywiście budżet z roku, opracowany w roku dwudziestym trzecim, od początku tutaj widzę, że zakładał plan na trzy miliony sto. I panie dyrektorze, Y, Podjął się Pan zarządzania jednostką przy zatwierdzonym przez Radę takim właśnie y, budżecie.
Nie.
I teraz chciałam zapytać, bo mówi Pan, że Pan dużo zaoszczędził, ale wnioskował Pan o trzy miliony siedemset pięćdziesiąt.
Nie podjąłem się.
Wydał Pan, chociaż jeszcze nie, bo właśnie też nie wiem skąd ta nerwowa sytuacja i ta dzisiejsza komisja, trzy miliony sto. Ubiega się Pan w tej chwili o zaciągnięcie, żebyśmy zaciągnęli dla Pana kredyt na siedemset piętnaście, czyli tak czy inaczej daje to kwotę trzy miliony osiemset piętnaście. Nie widzę tych oszczędności. To jedno.
Panie burmistrz, proszę nie manipulować liczbami.
Teraz ja mówię. Teraz ja mówię. Jestem po klasie matematyczno-fizycznej, znam się na liczbach.
No to już, no to chyba słabo się pani uczyła w klasie po prostu. No to...
Teraz y, kolejna rzecz. Jako dyrektor y, właśnie znał Pan od początku roku dwudziestego czwartego tą kwotę, która istnieje, występuje w budżecie, w planie budżetu. budżetu. Y, I to była, ta sytuacja była do przewidzenia już, y, tak jak Pan mówi, w, od października dwudziestego trzeciego roku, tak? Więc nie wiem, dlaczego dzisiaj dopiero ta akcja w obronie Sokołowskiego Ośrodka Kultury. Też nie rozumiem, bo chciałam zapytać panią y, księgową, ile miesięcznie wynosi fundusz płac w Sokołowskim Ośrodku Kultury?
Yy, Fundusz około dwieście tysięcy.
Około oczywiście, nie. No mamy w planie trzysta trzynaście, no więc nie widzę powodu, żeby zwalniać pracowników.
sto siedemdziesiąt.
To jest jedna rzecz.
Łącznie z wypłatą tego, tego miesiąca.
Teraz y, nie rozstaliśmy się na tym spotkaniu dwudziestego ósmego sierpnia bez żadnych ustaleń, bo poprosiłam pana dyrektora o y, opracowanie harmonogramu wydatków do końca roku dwudziestego czwartego. Powiedział przy świadkach, że nie ma sprawy, będzie na poniedziałek. Ten poniedziałek to już chyba drugi tydzień mija. Dalej tego planu wydatków nie ma.
To przecież został złożony.
O co chodziło? O to, żeby zaplanować do końca roku niezbędne środki na funkcjonowanie Sokołowskiego Ośrodka Kultury. I pani przewodnicząca również była na tej komisji. No więc zgłaszam, że pan dyrektor nie opracował takiego planu. Czyli nie wiemy, kiedy, jakie środki będą potrzebne.
Przyjmuję zgłoszenie, ale nie pamiętam.
Ale jeszcze raz podkreślam, że nie ma potrzeby zwalniania pracowników. My dalej w planie mamy pieniądze na płace. Czekam teraz na właśnie taki preliminarz tych wydatków, bo musimy sobie dokładnie zaplanować, bo nikt inny, jak właśnie pani i radni wszyscy, będą głosować za przesunięciami. I to państwo będziecie podejmować decyzję o udzielaniu środków na dalsze funkcjonowanie Sokołowskiego Ośrodka Kultury. To też nie wiem, dlaczego tutaj ja mam tłumaczyć, bo z mojego punktu widzenia osoby odpowiedzialnej za budżet i za kierowanie jednostkami miejskimi jest wszystko w porządku.
Teraz kolejna rzecz, jaką chciałam wyjaśnić, a mianowicie tej propozycji zaciągnięcia kredytu siedemset piętnaście tysięcy na bieżące funkcjonowanie. Otóż, drodzy Państwo, ja nie będę postępować wzorem poprze-, poprzednich władz o ustalaniu wszystkiego na słowo. To, o czym się tutaj dowiaduję z, przy każdym spotkaniu, jak tu został wykonany telefon, tutaj została pożyczka w S T B S-ie zaciągnięta, a tu w Q I K-u, tu na słowo dyrektorowi powiedziano, że może mu się tam zwiększy na koniec roku, a może nie. A teraz jeszcze chciałam też radnych zapytać tu zgromadzonych, czy chcieliby, żeby respektować właśnie ustawę budżetową, którą uchwalą Państwo niebawem? Wydaje mi się, że tak. Nie może to funkcjonować, że co innego mamy na papierze, a w, rea-, w re-, w realu będzie co innego. Ja za tę decyzję na telefon nie odpowiadam. I jeszcze raz podkreślam, nie będę postępować w ten sam sposób. A teraz do rzeczy. A mianowicie kredyt zaciągnięty na Sokoł, przez Sokołowski Ośrodek Kultury zabezpieczać będzie miasto i spłacać miasto. Czy sobie Państwo zdajecie z tego sprawę?
No oczywiście, pani burmistrz, to, to...
No to bardzo się cieszę, że jesteśmy, że mamy tutaj świadomość tego. Ten kredyt obciąży oczywiście miasto. Sytuację w mieście mamy bardzo drastyczną. A mianowicie już, tak jak mówiłam na ostatniej sesji, y, mamy już y, przed czwartym kwartałem pokaźny deficyt. Otóż nie zostały osiągnięte przychody planowane, oczywiście ze sprzedaży majątku, bo ten majątek w ogóle nikt nie jest zainteresowany zakupem. Zwiększyły się nakłady na oświatę w porównaniu z planowanymi i to są bardzo pokaźne kwoty, bo brakuje nam na publiczne jednostki około dwa miliony dwieście. Na publicznych też będziemy mieli duży deficyt. I są też inne jednostki, które muszą funkcjonować do końca roku. Przecież Sokołowski Ośrodek Kultury nie jest jedyną jednostką. I wręcz będziemy jeszcze musieli uszczuplać innym, żeby Sokołowski Ośrodek Kultury mógł rzeczywiście przetrwać do końca roku, a przetrwa. Ja tutaj nie widzę absolutnie możliwości zagrożenia, żebyśmy zamykali Sokołowski Ośrodek Kultury. Ja w ogóle dziwię się tej, tej sytuacji i temu spotkaniu. Teraz wracając do tematu, mamy taką sytuację, na przykład prosty temat zaciągnięcia kredytu na bieżące wydatki. Jest coś takiego, proszę Państwa, jak ustawa o finansach publicznych, którą jesteśmy zobligowani przestrzegać. I tak czy inaczej Sokołowski Ośrodek Kultury, zaciągając kredyt na bieżące funkcjonowanie, de facto obciąża budżet miasta w wydatkach właśnie bieżących. Czyli my popadamy tutaj w kolizję z ustawą.
Nie.
Zdajemy sobie sprawę z tego?
Nie. Nie.
Więc tutaj nie ma takiej sytuacji, że tutaj jakiś z nieba przyjdzie kredyt zaciągnięty na Sokołowski Ośrodek Kultury, który nie wiadomo, kto będzie spłacać. Nie, to będzie obciążać nas, czyli cały budżet miasta w kosztach bieżących, w wydatkach bieżących. Teraz jeszcze coś. Kredyt to my musimy zaciągnąć, ale na planowane inwestycje, bo nie mamy ich z czego zrealizować, bo nie spełniły się dochody, czyli musimy tutaj szukać rozwiązań w kredytowaniu obligacji skarbowych. I jasno chcę tutaj te wszystkie kwestie nakreślić, że Sokołowski Ośrodek Kultury istniał, istnieje i będzie istniał, natomiast jako burmistrz miasta muszę patrzeć na wszystkie wydatki, na funkcjonowanie całego miasta i zajmować się wszystkimi instytucjami, oświatą, O S I R-em, który też jest w podobnej sytuacji i nie możemy tylko i wyłącznie odnosić się teraz